Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Awazur, a dziś ponownie zagramy sobie w Mad Maxa. Jesteśmy właśnie chwilkę przed wyborem naszej, naszej pięknej obudowy do auta i ruszamy od razu, aby zdobyć tą obudowę. No już widzimy tu jakiegoś kolegę. No, już będziemy mieli na pewno jakichś przeciwników ciekawych.
Something here.
Coś tu łazi, coś tu łazi. Czym ty jesteś? A, a jakiś po prostu człowieczek. Oczywiście przed nami ucieka. O, części mamy. Super. Jedno z trzech. No, dobra.
Yeah, maybe I could sit down this.
O, o, o. A, dobra. Dobra, lecimy dalej. Dalej tu ktoś łazi.
Hmm.
No, powiem wam. Nieciekawie to wygląda.
Still works too.
Pod trójką, tak? Dobra, polecimy z latarką. No, bardzo nieciekawie to wygląda. Chyba jest ich tu sporo. O kurde. Gdzie ty jesteś? Patrz, jak się tu szy- szybko, dość szybko spierdziela. Dobra, lecimy dalej. Dobra. Dobra, zbierzmy to, bo nie wiadomo, czy będziemy mogli to zebrać później. Dobra, mamy. No i co? Wybieramy. Ten na pewno nie, ten też nie. Myślę chyba, że pierwszy poleci. O. Myślę jeszcze nad tym. Ale nie, bierzemy pierwszy. Lecimy z tym. Ewidentnie tego bierzemy. O, o kurde. Używaj spacji, żeby unikać silnych ataków, których nie można zablokować. O kurde, czym ty jesteś?
Co mnie tu? Podnieś broń. No nie, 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 to nie. O, o kurde. No, fajna sprawa. Więcej was, więcej. Nie, za mało was. Dawajcie jeszcze. Dalej za mało. Próbujcie szczęścia dalej. Leżeć. Dobra, mamy to. Moi drodzy, mamy to. O kurde. Oszukujecie. No, troszkę nie fair play zagranie, wam powiem. Odwalić się. A nie mogłem tego po prostu przekręcić? No dobra. No, zła, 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 zła. Lepiej szybko. O kurde. Spadamy. Dobra, mamy to, co chcieliśmy. Autko wygląda ślicznie. No dobra, jedziemy.
Please, do not let us reach that flame!
O kurde. To może być troszkę... Co my tu mamy? Użyj prawego albo lewego, aby celować i strzelać słabe punkty. Użyj środkowego A lub D, aby wykonać taranowanie bokiem. No dobra.
Shoot for the fuel tank!
No dobra, no. Uhu. O kurde.
Christ's sake, oh, hell pursues us!
O. Będzie ciekawie. No chyba musimy staranować. O. Uuu. Ojej, płoniemy. Dobra.
Yes, saint, there's creatures of the underworld!
Dobra, jeden zbity. Płońmy, będziemy wyglądać groźniej. Podaj. Uuu. Dobra, jedziemy dalej. O kurde. Hopsa. Dobra, i udało nam się wykonać misję. Mamy. Mamy nasze nowe autko.
Oh, praise be! We're alive and free of the graveyard! Oh, wait, something's loose. I can fix it now if you stop, or, or later at my sanctum. It's your choice.
No, naprawa.
Hurry up and fix the car.
Coś się poluzowało podobno. A nie możemy w każdym miejscu na mapie naprawiać, jeżeli tylko garbusek nasz będzie z nami. Fajna opcja, fajna.
No wracaj, Garbi. Jedziemy. Chyba wracamy do bazy. Dokładnie. No to dużo już szybsze od tego wozika. Jesteśmy. No, tu jest piesek. Jest i nasz piesek. O, tam psiaczku. Da się tu popchnąć? Nie da się. O, biedny psiaczek. Dobra, co tam robisz? Pogadajmy sobie z nim.
I need more than just a body and some rules.
Hey, man! <laughs> These parts, scarce as they are, help me gather all this scrap. Huh? Match the harpoon.
Harpun. Dobra. Co mam znaleźć? Mamy tu części. Dobra.
With the harpoon set, we'll gain
Pozbierajmy sobie złom.
May also prove to be useful in
Kurde, ty gościu, masz tu tyle części, żebyś
How so?
use it to
trzy auta takie złożył.
So, we got all we need?
Just junk and parts.
You know, but the jack tip is not here.
Na tego posłanie, dobra.
It's not, not here at all.
Czyli tu powinien być.
<laughs>
Czyli w sumie dobrze poszliśmy.
Or, uh, it's just there for, uh, safety.
Ale złomu tu nie ma, dobra, jest grot.
If I inspect the livings, this harpoon will be very useful.
Gdzieś ty ten grot wsadził. No dobra, nieważne. Już nie wciskajmy się w szczegóły. Dobra, mamy chyba wszystko.
Got the jack tip.
Rozmawiajmy. O, mamy menu rozwijania pojazdu. Jest. No kurde, widać troszkę mocno możemy to rozwinąć. Dobra. Montujemy i mamy harpun. Co jeszcze możemy domontować? Co tu mamy? Dobra, tu nic nie mam. Nieważne, dobra. Co my tu mamy? Mamy tarana, pancerz, lepszy silnik, wydech, opony, zawieszenie, dopalacz. O.
Felgi, kolce, snajperkę. Kurde, harpun, grzmot. Co to jest grzmot? No dobra, dowiemy się. Palniki boczne, szybkość naprawy, karoseria, kolor i wzory. Możemy jakoś pomalować to? No nie możemy. Jakieś znaczki, coś, nic. Dobra. No mamy to. Dobra, wyjdźmy z tego. Nie możemy. Czyżby... A, tarana jeszcze możemy sobie zaatakować. Dobra. I mamy tarana pierwszego. Dobra.
To stand a chance, she'll need nitrous. I know how, but we'll need the parts.
We just get it.
Mhm.
It'll be easy with a harpoon.
Yes, but first, Scrotus war boys are out there. Mm. And if we don't weaken their numbers, why, it'll mean the end of you, me, and the magnum opus.
All right, let's do it.
No dobra, lecimy. Mnie nie musisz dwa razy powtarzać. Wsiadaj, Garbi. Mów, gdzie jedziemy.
See those metal monsters? Scrotus war boys put 'em up to mark their turf. Bring 'em down for good.
Ramming some damage up front, but it should work.
Zniszcz strzałki, no dobra. No, mamy harpun, dobra. Jak to działa? O, jeszcze spowolnione tempo. Bajka. Oj, kurde. Kozacki ten harpun, nie powiem, że nie.
Better use the harpoon for this.
Jak daleko możemy pojechać? Już się zastanawialiśmy. Jest. Dobra.
Rejoice!
Jest i drugi. Lecimy, bo to jeszcze jest trzeci. O, części. No, po części się trzeba zatrzymać, nie ma takiej opcji.
Stay put.
No, no części ważna rzecz. Dobra, robiłeś, Garbi? Dobra, jedziemy. No, moi drodzy, nie wiem. Mam nadzieję, że ta seria wam się podoba. Piszcie w komentarzach, czy podoba wam się, czy macie jakieś nowe pomysły na nowe serie, ewentualnie co mam zrobić w tych aktualnych seriach na moim kanale. Postaram się spełnić wasze prośby.
Another boulder monument to the car divine.
O, dobra.
Tear it down!
Tu jest chyba jakiś spadek. Wygląda ciekawie.
Save the numerous!
O! O kurde.
I had a pair of scarecrows.
Myśmy chyba nie chcieli wpaść, ale tu coś jest.
Camp waiting for us at our mercy.
Tu coś jest.
No, scout it out.
Oh, yes, yes, <laughs> to see if they've nasty surprises in wait for the righteous.
Dobra. Punkt obserwacyjny. No dobra, jedziemy. No co się będę drogą skrótem jedziemy.
What's the purpose of these camps?
Oil, the brew, pumped from the very ground, set in convoys to be refined and guzzlined in Gastown.
Mamy ręczny, mamy, dobra. Zobaczmy.
Let's see. Sniper out front.
Mamy snajpera.
Gates defended.
O, gdzieś tą bramę, żeby będzie ciężko się przebić.
War crier.
Wrzasku.
That's all.
Dobra, to wszystko, tak? No dobra. Pole obozu jest często strzeżone różnymi środkami. Kiedy zbliży się do obozu, jego obrona zostanie zaalarmowana. Jeśli wskaźnik zaalarmowania zapełni się, obrona obozu przygotuje się do walki, przez co stanie się o wiele bardziej niebezpieczna. No dobra.
Watch your spies, eh?
Przekonajmy się, jak, jak niebezpieczni oni są.
Camp is light defensive. I'll deal with them before entering.
<laughs> Yes, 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 nothing our sweet magnum opus cannot handle.
Dobra. Lecimy. Co się będziemy z nim bawić? Lecimy na pełnej. Dobry, to znowu ja.
Oh, they've spotted us now and preparing for battle.
This gotta be quick.
O, możemy jego tu.
Clear.
O kurde.
Now the gate. Tank is feeding the flamethrower.
Uhuhu.
We'll rip it up!
Aha.
Harpoon awaiting your command.
O! To nie zadziałało. Ale dziwne. No zgaś to sorry. Siadaj za harpun. No dobra, tak nie przyciągniemy. No to łapiemy.
And we win again!
No i co? To wjeżdżamy. Puk, puk. To znowu ja. Dobra, jesteśmy w środku. Lecimy. Ja tam naprawdę. O, jest. Wrzaskun.
Gotta shut him up.
O. Nie mogę po prostu zastrzelić. Jasne, że możemy. No i gitara. No kurde, sporo was. No dobra, po kolei, po kolei, żeby nikt dwa razy nie dostał. Ktoś jeszcze? Po kolei, bardzo ładnie. Ty, poza kolejnością byłeś. O kurde. Ty. Ustawcie się w jakiejś kolejce, a nie będziecie mi to... O, pięknie. Bye bye. No świetnie, mamy to.
The black on black is gone.
No, amunicja by się przydała.
I left nothing.
Hm. Tak, musiałem to zrobić. Jakoś tak. To było silniejsze ode mnie. <clears throat> Dobra. A co mamy tutaj? Strzępek historii. Obróćmy. Max, tęsknimy za tobą, wracaj szybko.
Will I... Will I ever come back?
O, czyli to nasza rodzina. No, smutne, smutne. Nie powiem, że nie.
Gotta get to that pump and destroy it.
A tu co mamy? O, z buta otwieramy. Witam was serdecznie, koledzy.
It's rising.
Następny. A, to ten zdenerwowany, tak? Razem. Dobra. Co taki nerwowy? Po jeden, po jeden. Ja się z kilkoma nie bawię. Pojedynczo. A ty co taki nerwus? No. Mówiłem po jeden, to nie słuchaliście. Dawaj nożyk. A powiem wam, tacy troszkę tacy agresywni są tutaj. O kurde. O kurde. Jaka burza. Łam, trzeba się schować jakoś. Da się tu wejść? Zniszcz, dobra. A nie, to tylko to niszczymy, kurde. Dobra, dawaj, dawaj, woda. Będzie woda z piochem, woda z piochem. Dawaj, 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 dawaj. To się napijmy od razu, bo nam zaschło od tej burzy. Ale to pod czwórką było chyba, tam. O tak, o, bardzo dobra woda. Dopełnimy teraz tę manierkę tak do pełna.
Dobra. Kurde, ale wieje. Mamy tylko części. Gdzie ta pompa paliwa? Pompa paliwowa, pompa paliwowa. Tam gdzieś, dobra. Trzeba jakoś to przejść. O kurde. Wybuchy, wybuchy i jeszcze raz wybuchy. Trzeba schować. O. Kurde, przez ściany wieje, patrzcie. O. Tutaj trochę mniej wieje.
Him again.
A ty to kto? Dobra. Zaraz się tym zajmiemy. No tu raczej pompy paliwowej nie ma. Przestało wiać. Możemy wyjść na dwór. No i tam, chyba to nie tamtędy mieliśmy iść, ale chyba pewnie tam będziemy musieli pójść po wszystkim. O, jest amunicja. Nawet dwie, super. No, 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 no. No zbierz to tutaj. Dobra, mamy. Nie tu, nie tu. No to gdzie mamy iść? Nie, tu nie wskoczymy. Patrzcie, to jednak dołem musimy iść. Wygląda na to. Wychodzi na to, że dołem musimy iść. No to lecimy. O, chyba noga mnie zabolała. Kurde, znowu on. Kim ty, człowieku, jesteś? Czego ode mnie chcesz? Dobra. Kolejne części. Tu drabina do góry. A co tu mamy? Chyba nie zejście w dół. No idziemy, co tam? O, insygnia. To dobra. No, zbierzmy części. No dobra, tych insygni nie dosięgniemy, ale... Od czego mamy strzelbę? Dobra. Dobra, lecimy dalej. Czyli nie tam. Dobra, lecimy w to drugie miejsce. Jakieś tunele po starych kopalniach. Dobra, moi drodzy.
What do you want?
Time has built to this, wanderer.
Jest, dobra.
Your path, however crooked, has led you straight to here. Our work, yours and mine, must soon commence.
Kurde, ta gra jest pełna jakichś dziwaków.
Come find me when your spirit is ready.
No takie trochę dziwaczne to było, kumpel. No ale dobra. A mój duch będzie gotowy. No ja to jestem zawsze gotowy do akcji. O, a propos. Podczas walki wręcz Mac będzie gromadził furię. Po osiągnięciu dobrowolnego poziomu będzie to trybu furii, który zwiększył siłę jego wszystkich ciosów. Ma korzysta z trybu furii przez ograniczony czas albo do momentu pokonania wszystkich wrogów. No super. No, odblokowano furię. No, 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 no. Po jeden, po jeden. O, o, nie, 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 kumpel. Padła. A mnie zaraz fur... I jest furia. Moi drodzy. Teraz już nie, nie blokujemy, teraz atakujemy. O jest. Pięknie. O kurde. Dobra. No świetnie. Leżeć. Pięknie poszło, moi drodzy.
Destroy the pump. Make it so that there's no reason for them to come back.
Dobra, lecimy. No szybko. Plądrujmy to miejsce. No, tu mamy, mieliśmy złom. Złom, pompę. Tu jeszcze coś jest. Chodźmy tam szybko.
Fuel storage. What can
Paliwo, no to już wiemy, jak zniszczymy. Coś jeszcze tu jest? Nie. Dobra. Tarara. Dobra. Tarara. No i mamy to. Piękny grzybek. Piękny grzybek, piękny. Co ukończono, co ukończono. To nie mogę sobie jeszcze pozbierać. Gdzie ja mam więcej części?
The one from the tunnels.
O, mamy tu jedne.
I need to find him.
Dobra. Ja się skończyłem zbierać. To mi tu mówicie, że ukończono. Pozbierajmy sobie wszystko do końca. O, insygnia trzeba zniszczyć. Dobra. Zapewne tu jeszcze będą jakieś części. Jeszcze brakuje nam chyba dwóch, tak. To mamy jedno. Dokładnie jeszcze jednych nam brakuje. Dobra, może będą tam na dole jakimś cudem. Wątpię, gdzieś tu powinno być. Gdzieś tu powinno być, chyba że coś pominęliśmy.
No nie widzę, niestety nie widać. Chyba coś pominęliśmy. Niestety. No nie. No dobra, to lecimy. Trudno, parę śrubek znajdziemy gdzie indziej. No i co? E, no i lecimy. No to nic nie ma. No bo jakieś pominęliśmy.
Now to begin my work.
Dobra.
There's something needs doing before we turn back.
But, but we've got all we need. Why stall our work with a magnum opus?
Hmm.
It's not for you to understand.
I see. You have your secret reasons. <laughs> I'll follow, because I think fate favors old chum.
Dobra. <clears throat> Gdzie jedziemy? Spotkaj się z tajemniczym mieszkańcem pustki.
If you have to wander solo, please, take this flare. When you need old chum, point skyward.
Kompendium. Ludzie. No, zebranie. Dobra.
Stay with the car. I do this alone.
Oh, never mind, old chum bucket. Never mind. Never mind the old black finger and his sacred quest.
Zobaczmy, co to za człowiek. My się teraz trochę o nim dowiemy. Tajemniczy mieszkaniec pustkowi. No zobaczmy.
Ah, there you are.
No jestem.
Shifter of sands, letter of blood, remnants of a ruined past. You say you seek the plains of silence, but do you not wander them right now? The remains of your life, a perpetual flight, an escape from all that is human, until one day the plains of silence end and you begin. You've a purpose in this life, my friend, although you fear to dream it. But pain will come, much more pain, before this purpose to you is made manifest.
No, powiem wam, chyba troszkę słońce za bardzo go przypaliło.
You know nothing of me.
Look behind you at dune after dune, Of drifting, half-forgotten terrors. You flee them always, these past phantoms, and the madness that crawls inside.
Hmm.
You've come to Griffa for a reason, deep inside. Twisted around horrors from which you run, lies your strength. Griffa can help. Help you venture down to where you daren't go yourself.
Hmm.
And lay bare your true promise.
No kurde, dmuchnął mi czymś w twarz. Co my tu mamy? Wytrwałość poprawia wytrzymałość maksa, zwiększając maksymalny poziom zdrowia. Dobra. Dłużej nie jeść. Zwiększam poziom legendy. Znajduję więcej wody. Znajduję więcej części. Więcej paliwa. Większe obrażenia bronią białą. Pozostaje... O, to na pewno pozostaje dłużej w trybie furii. Większą ilość amunicji. Dłużej używać broni białej. No i powiedzmy, że pójdziemy jeszcze w to. Dobra, zatwierdźmy. No i super. Co nam się stało? Ućpałeś nas i poszedłeś. Dobra. Moi drodzy, chyba na tym zakończymy ten odcinek. Dzięki wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i łapki w górę. No i co? Widzimy się już w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!